Cześć kochani. Mamy teraz kolejną rocznicę obchodów Powstania Warszawskiego. Mieszkam w Warszawie, więc widzę. Powstanie Warszawskie. Powstanie Warszawskie. Piękne są to nasze literki. Powstanie Warszawskie. Polska walcząca. Zgadza się? Prometej wyzwolony. Przypadek? Nie sądzę. Lubię ten zwrot, lubię to porzekadło. Kochani, taka anegdota z czasów Powstania Warszawskiego. Anegdota, to nie jest anegdota, tak podobno mówili Niemcy. Po czym poznać, że warszawiak należy do konspiracji? Po tym, że oddycha. Kochani, wartościowe rzeczy, zobaczcie, wartościowe rzeczy warto jest powtarzać. Są ludzie, którzy w kółko ciągle mówią to samo i może to jest potrzebne. I są ludzie, którzy chcą tego słuchać. Wartościowe rzeczy warto jest powtarzać, żeby się utrwaliły. I zwróćcie uwagę, że jak mówię wartościowe rzeczy, to przecież nie chodzi o przedmioty. Odnoszę się tutaj do swojego filmu niedawnego o tym, co znaczy Rzeczpospolita. Do filmu i tekstu. I zwróćcie uwagę, powiedziałem nieświadomie, wartościowe rzeczy. Czyli wartościową mowę warto jest przytoczyć ponownie. I teraz, ja tutaj nie zapraszam Was na powtórkę, ale rzecz w tym, kochani moi, że omawiając ostatnio ten zwrot Rzeczpospolita, tak skupiłem się na tej rzeczy, że tą pospolitą ominąłem, a tym raz, tymczasem okazuje się, że to właśnie to sformułowanie pospolita wzbudza największe kontrowersje, bo jeżeli wiemy już i rozumiemy, że rzecz to mowa, rzecz w naszej mowie, w naszym języku oznacza mowę rosyjski, słowacki, bułgarski, riecz, recz, mowa. Ale to, to sformułowanie pospolita budzi kontrowersje, bo ludziom się to kojarzy z taką szarodupiastą nijakością. Tymczasem okazuje się, że w naszych słownikach, odnoszę się do słownika P W N u, jest napisane, że dawniej, u zarania pierwotnie ten zwrot pospolity oznaczał wchodzący w skład ogółu lub służący ogółowi, a dopiero później przypałętały się znaczenia takie jak taki, jakich wiele oraz mający odcień trywialności.
I zobaczcie, zwróćcie uwagę, słowom naszym odwracano wartość. Przecież ktoś, kto ukuł sformułowanie Rzeczpospolita, zwraca naszą uwagę właśnie na wspólną mowę. Żebyśmy pamiętali my, kolejne pokolenia, że mamy coś wyjątkowego. A sformułowanie pospolita nabrało takiego znaczenia, że to jest nijakie, że to jest szaro-dupiaste. I teraz, kochani, mam nadzieję, że wszyscy oglądaliście ten odcinek o tym, co to znaczy Rzeczpospolita, więc nie będę powtarzał, ale napisałem na potrzeby przypomnienia krótki tekst. Podając, chcę Wam podać kilka przykładów zastosowania rzeczy w naszej mowie. Rzeczony tekst. Zobaczcie. Narzeczony lub też narzeczona to ludzie, którzy złożyli przyrzeczenie, czyli zobowiązali się dając słowo, a więc przyrzekli. W języku zrozumiałym dla siebie, tudzież w zbliżonym narzeczu. Będąc w stanie jasności umysłu, czyli mówiąc do rzeczy konkretnie, a nie od rzeczy, czyli bredząc. Bo jak człowiek mówi od rzeczy, to znaczy, że odchodzi od sedna mowy, bredzi gdzieś, idzie gdzieś jakimiś opłotkami. Narzeczony, zapytany, czy bierze sobie swą wybrankę za żonę, może odrzec tak, ale mógł też orzec nie lub nie wiem. Różne orzeczenia na ołtarzu można usłyszeć. Tako rzecze wam Prometej, który w tej kwestii pewne doświadczenia ma. Czy widzicie tutaj jakąś obrączkę? Nie widzicie. A czy wiecie w ramach ciekawostki, że ludzie zaczęli nosić pierścienie z kamieniem szlachetnym właśnie w geście solidarności z Prometejem, z Prometeuszem? Bo w tej legendzie mity, czyli takie opowieści, które być może nie wydarzyły się nigdy, ale dzieją się zawsze. W tej opowieści jest powiedziane, że został przykuty do skały, bo zrobił coś dla ogółu, dla pospolitego, dla powszechnego, dla wszystkich coś zrobił i został za to przykuty do skały, do materii. Przylatywał jakiś tam ptak czy coś i żywił się jego wątrobą. A starożytni wierzyli, że wątroba to jest siedziba duszy. Czyli żywił się świetlistą duszą jego i on był skowany, był przykuty do materii, do skały. Synonimu materii, był przykuty do niej. Ale później, jako że Prometej miał dar wieszczy i dysponował pewną wiedzą niedostępną nawet dla Zeusa, to wszedł w układ z Zeusem i Zeus, żeby wyjść z twarzą ze wcześniejszego przyrzeczenia, przyrzeczenia, że Prometej tam będzie zawsze przykuty do tej skały, to Zeus użył takiego wybiegu i założył Prometejowi pierścień zrobiony z kajdanów.
którymi był Prometej przykuty, a w pierścieniu był okruch tej skały. I tym sposobem Prometej dalej był przykuty do tej skały, ale był już wolny. I ludzie w geście solidarności z Prometejem zaczęli nosić pierścienie z kamieniem. I to było, słuchajcie, uważam, że to było coś pięknego i wspaniałego i uważam, że to jest dużo lepsze niż noszenie krzyża z trupem. Proszę wybaczyć, jeżeli ktoś taki nosi, ale po prostu nie oceniając niczyich wierzeń i religii, uważam, że to jest dużo piękniejszy gest. Mówiący, jesteśmy z tobą. Pierścień z kamieniem szlachetnym, a nie noszenie trupa. Dalej niech trwa opowieść o tym narzeczonym. Rzeczony przykład z narzeczonym jest pierwszym z brzegu, ale mamy też inne liczne porzekadła mówiące o tym, że na przykład rzecz jest jasna, gdy ktoś mówi zrozumiale, rzecz jasna, albo że coś jest na rzeczy, czyli że istotnie coś w tych słowach jest. Mówimy też do rzeczy, gdy chcemy przejść do sedna mowy i taki właśnie mam zamiar. I widzicie, <laughs> jak powiedziałem, rzecz w tym, że omawiając sformułowanie Rzeczpospolita, skupiłem się mocno na tej rzeczy. Tymczasem później, nawet obserwując komentarze, widziałem właśnie, że ten zwrot pospolita, pospolity, że to budzi kontrowersje. I teraz zobaczcie, jeżeli nad nami i nad naszą mową, rzecz jasna, pracowały pewne siły, które odwracały nam znaczenia słów, jak ten zwrot kurwar. Zapraszam na światłowód oparty o wolne datki, który odbędzie się dziewiętnastego. Informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Odwracano nam inf- znaczenie i wypaczano nam znaczenie wielu różnych słów. Różne siły, które pracowały nad nami, bardzo chciały, żebyśmy my myśleli o sobie jako o takich właśnie nijakich, jako o takich szaroburych. Słowom na przestrzeni wieków zmieniano znaczenie. Więc zobaczcie, pospolity jako wchodzący w skład ogółu albo służący ogółowi. Popatrzcie na pospolite ruszenie. Nie musi to być pospolite ruszenie szlacheckie. Wystarczy, że to będzie pospolite ruszenie. I przecież to nie chodzi o plebs. Chodzi o to, że jak pospolite, to że wszyscy. Czyli w sformułowaniu Rzeczpospolita to znaczy, że mowa wspólna, mowa wszystkich, że jednolita, spojona na powrót, pospolita. Jeżeli, pewnie wiecie, czym było pospolite ruszenie, to było pewien sposób mobilizacji wojsk, zanim nastały te armie takie zawodowe. Czyli było pospolite ruszenie i wszyscy ludzie Było to powoływanie pod broń cała całej męskiej ludności państwa lub tej pewnej części mieszkańców uprawnionej czy też zobowiązanej do pełnienia tego obowiązku. I to było pospolite ruszenie powszechne. I mówię, to nie ma nic wspólnego z plebsem. I zwracam też uwagę, że słowo plebs, którego tu używam celowo, też nie ma w sobie, nie nosi w sobie znamion żadnych obraźliwych. Konstrukcja ple w naszym języku mówi o rozmnożeniu, o mnogości. Na przykład jak człowiek plecie głupoty, to znaczy, że on mnoży, że on już od prawdy odszedł, że on wymyśla jakieś nowe rzeczy. Czyli plecie rozmnaża. Mamy takie słowo, zobaczcie, jak plemię, plemiona, ple, miona. I zwróćcie uwagę, jest plemiona i mamy imiona, czy też miana w naszym języku. Czyli na terytorium Rzeczpospolitej były różne plemiona, które nosiły różne imiona i różne miana, ale połączyła je w monolit jedna mowa. Podobnie jak na przykład jest to sformułowanie Litwa. Składowa zresztą wyrazu też modlitwa, czyli połączenie. Modlitwa musi mieć jakąś ustaloną, zwięzłą formę. Taka jest definicja, przynajmniej słownikowa. Monolit, coś jednolitego. Zobaczcie teraz, mamy też taki wyraz jak pospólstwo. I jak mówię pospólstwo, to też dzisiaj nam pomyślicie o tym. A mówię, w tym też nie ma nic złego, bo tu chodzi po prostu o wielość, o mnogość. Pospólstwo, słownik mitów i tradycji kultury pana Kopalińskiego. Posłuchajcie, bo to jest też bardzo ciekawe. Słowo pospólstwo oznaczało dawniej zgromadzenie, gromadę, grono, towarzystwo. I nie miało nic wspólnego z negatywnością jakąkolwiek, z jakąś taką pogardą, że pospólstwo, to się dzisiaj tak mówi właśnie, że plebs, czyli coś gorszego niby. A tu mówimy o wspólnocie. Zobaczcie, wspólnota, pospólstwo. Zapiszę to w ten sposób, chociaż powinienem to zapisać inaczej, ale chcę wam to uwypuklić, że to jest pospólstwo i to jest wspólnota. Widzicie to? O, proszę bardzo. To jest połączenie. Pospólstwo i wspólnota, ujednolicenie. To mówi o spojeniu, złączeniu, ujednoliceniu. Podobnie jak właśnie z wyrazem Rzeczpospolita, czyli wspólna mowa. I zwracam właśnie waszą uwagę, że ktoś, kto to sformułowanie umieścił na czele naszego kraju, raju, aspirującego do raju, zwracał naszą uwagę właśnie na mowę. Wielu prześwietnych i wspaniałych poetów, jak pani Maria Konopnicka w Rocie, zwracało uwagę na mowę. Że my jesteśmy polski naród, że polski lud, że nie damy pogrześć mowy, nie rzucim ziemi skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy.
Ludzie zwracali uwagę na mowę i to jest obecne w różnych wierszach, w różnych legendach, w różnych podaniach. Nie znajdziecie tego w książkach. Ludzie mówią mi, czy też piszą, ale przecież nasz język powstał w... Słuchajcie, mówi się o tym, że historię piszą zwycięzcy. Umiejętnością czytania dysponuje dziecko. Dziecko może przeczytać i powtórzyć coś bezmyślnie. A my powinniśmy na powrót samodzielnie myśleć. A to, co tutaj mamy, to coś, co jest dostępne dla nas wszystkich, udowadnia i wykazuje, że jest inaczej niż jest w podręcznikach. Więc jest to pewien, słuchajcie, fundament i to jest fundament, który jest jednolitym monolitem. Jest to coś mocnego, o co się możemy pewnie oprzeć. Ja o tym mówiłem już ze trzy czy cztery, no bo tyle już pracuję. Mówiłem o tym od początku, że to jest pewien fundament, o który jeżeli będą chcieli na to zwrócić uwagę archeolog, archeologowie, genetycy i różni ludzie, którzy się zajmują wykazywaniem jakiejś ciągłości osadnictwa, to to jest fundament, o który my wszyscy możemy się pospolicie oprzeć. Pospolite to nam może umożliwić na powrót pospolite ruszenie. I też już o tym mówiłem i warto jest o tym powtarzać, że w czasach rozbiorów to ta mowa nam się pozwoliła rozpoznawać pod różnymi zaborami. To ta mowa pozwoliła nam się znowu ujednolicić. Czyli jak to jest Rzeczpospolita, to jest to wspólna mowa, która pozwala nam się łączyć. I ja wierzę, że tak było raz, drugi, trzeci i nie wiemy ile razy, bo my nie znamy swojej prawdziwej historii. Nie wiemy ile razy ta mowa nam się pozwoliła połączyć, ale ja, tako rzeczę wam Prometej, czuję, że tak będzie ponownie. I że ta mowa nas w przyszłości, może niedalekiej, na powrót pogodzi. Bo mamy wspólną, piękną mowę, naszą piękną, zacną Rzeczpospolitą. I jest to język wyjątkowy. Na arenie międzynarodowej jest to język wyjątkowy, niesamowity, jedyny w swoim rodzaju. I teraz, kończąc już, chciałbym jeszcze raz zwrócić Waszą uwagę na coś, co też już mówiłem, ale muszę i będę to podkreślał przy każdej możliwości. Niech woda sodowa nikomu nie uderza do głowy. Jest powiedziane, i to są prawa naszych przodków, jeżeli komuś dano więcej, to od tego kogoś się więcej wymaga. Być może o tym zapomnieli nasi przodkowie. Może nasi przodkowie, którzy mówili, że pochodzą od bogów, może zapomnieli, może uderzyła im woda sodowa do głowy. I może później przez to ich potomkowie zostali przykładnie ukarani przez siłę wyższą. Bo sami sobie zgotowali coś takiego, sami na siebie swoją pychą i dumą to coś ściągnęli. Więc ja powtarzam i będę powtarzał, niech nikomu to nie uderza do głowy. Niech nie myśli nikt o sobie w kategoriach lep, my lepsi, tamci gorsi.
Tutaj na tej ziemi są różnokolorowe rasy, są ludzie ciała, są ludzie umysłu, są ludzie ducha i my jesteśmy tu na tej ziemi po to, żebyśmy nauczyli się wspólnie żyć. My, kochani, próbujemy latać na księżyc, a my tutaj nie umiemy się ze sobą porozumieć. Nawet my, którzy mamy taką wspaniałą mowę, trudno nam jest o porozumienie. Więc tutaj, kochani, nie ma lepszych i nie ma gorszych, są różni, dedykowani do pełnienia określonych funkcji. My jesteśmy ludźmi ducha. Pani Maria Konopnicka w Rzeczonej Rocie mówiła o tym, że nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił, orężny hufiec wstanie nasz, duch będzie nam hetmanił, bo my jesteśmy ludźmi ducha i jedyny oręż, jaki my będziemy wygrywać, to są nasze duchowe zdolności, to są rzeczy, które się dzieją na niematerialnej płaszczyźnie, bo my jesteśmy twórcami, którzy działają na płaszczyźnie niematerialnej. My na polu materii nie możemy rywalizować z pewnymi mocarstwami, ale my mamy moc kreacji rzeczywistości. Tylko póki tu bzyczy, póki różne periobzyki, za jakie nazywam różne newsweeki i T W N-y, czyli generatory bzyczenia, regularne generatory bzyczenia, póki nam tu bzyczą, póki w naszym ulu bzyczy, to my nie tworzymy, nie mamy jednej myśli. Nie mamy jednej myśli. Zestrzelmy myśli w jedno ognisko, pisał Mickiewicz, mistrz słowa. Zalecał nam, kiedy nasza myśl będzie spójna i jednolita, jak nasza mowa, to my stworzymy sobie tutaj z tego kraju raj na powrót. Bo my mamy takie możliwości. Jesteśmy ludźmi ducha i działamy na płaszczyźnie niematerialnej. I na tej ziemi mieszkają też inni ludzie, którzy są dedykowani do innych rzeczy i mieszkają jeszcze inni ludzie. I nasza fuzja pozwoli tu znowu zbudować raj. Wszyscy są potrzebni i nie ma lepszych i gorszych. Nasz język jest, uważam, że najlepiej dostosowany do pełnienia swojej funkcji, ale niech to nikomu nie przesłania oczu i niech to nikomu nie uderza do głowy. To jest ważne. Dlatego będę to jeszcze powtarzał. Także, kochani, taką życzę Wam Prometej. Tyle na tą chwilę. Zapraszam na kolejne filmy, które będą bardzo ciekawe.